Witam serdecznie. Słuchaj kolego, cieszę się niezmiernie, że ceny Ci odpowiadają na naszym sklepie. Pytasz się, czy mamy jeszcze jakieś zamienniki. No pewnie, że mamy. Popatrz na to. Wchodząc sobie do nas na sklep, ja, jak widziałeś, montowałem do Hyundai'a Hepu. Tak? To jest ten zestaw rozrządu, tutaj ten pierwszy. Ale możesz sobie zamontować na przykład FAI. Też dobrej jakości rozrządy. Tutaj proszę bardzo, masz Faja, którego też polecam. A oprócz tego coś jeszcze możemy polecić. Słuchajcie, Ina też robi całkiem niezłe rozrządy. Jak to Ina? No to nie jest pasek i to nie są takie napinacze, które znacie z pasków innej firmy. Także tutaj, jeżeli chodzi o Inę, też możemy to zamontować. Tu masz taki już bardzo rozbudowany zestaw, bo pamiętaj, że będziesz potrzebował oczywiście uszczelki jeszcze, kolektora, tak? Także tutaj masz taki zdecydowanie bardziej rozbudowany ten zespół rozrządu, albo tutaj masz SKF-a, proszę bardzo, który wygląda w ten sposób. Pozdro, trzymaj się, wszystkiego dobrego.